W dzisiejszych czasach warto być przygotowanym na różne sytuacje kryzysowe i awaryjne. Ostatnio całe moje miasto spotkała przykra sytuacja i cała woda miejska nie nadawała się do picia i do celów sanitarnych. Wszyscy mieszkańcy zostali poinformowani o tej sytuacji przez media i SMS-y. Wybuchła taka panika, że w ciągu godziny wymiotło całą wodę ze sklepów, a na miasto ruszyły beczkowozy z wodą. W akcji pomocniczej brały udział Wojska Obrony Terytorialnej, Straż Pożarna i Policja. Mieszkańcy również pomagali sobie nawzajem, co mnie bardzo cieszy. W związku z tą sytuacją dzisiaj powiem Wam, jak przygotować się na brak wody. Własny zapas wody. Stwórz własny zapas wody do picia i celów sanitarnych. Woda do picia to minimum 3-4 litry dziennie na osobę. Woda do celów sanitarnych, pranie, zmywanie, kąpanie, WC to minimum 15-20 litrów dziennie na osobę. Warto mieć zapas wody na co najmniej 7 dni, czyli 28 litrów wody pitnej i 140 litrów wody sanitarnej na osobę. Wodę najlepiej przechowywać w chłodnym i ciemnym miejscu z dala od promieni słonecznych. Woda marketowa w butelkach ma termin ważności około 2 lata. Woda nalana ze studni lub kranu wytrzyma maks 6 miesięcy. Na pojemniki z wodą nalepcie naklejkę z datą nalania wody. Do magazynowania wody najlepiej użyć karnistrów bądź pojemników spożywczych. Awaryjny sprzęt. Warto posiadać karnistry z metalowym kranikiem, prysznic turystyczny w celu utrzymania higieny, żele antybakteryjne i mokre chusteczki. Uzdatnianie wody. Jeśli sytuacja jest tragiczna, warto być przygotowanym na uzdatnianie wody z rzek, studni, deszczu. A do tego potrzebujemy tabletki do uzdatniania wody, filtry do oczyszczania wody, najlepiej te, które usuwają zanieczyszczenia chemiczne, biologiczne i fizyczne. Warto mieć również węgiel drzewny, żwir i piasek. Dzięki temu możemy stworzyć bardzo prosty filtr do wody. Pamiętajcie jednak, pobierając wodę z nieznanych źródeł, warto ją przygotować i przefiltrować 2-3 razy. Woda to życie, warto wiedzieć, jak ją pozyskiwać i filtrować. Zróbcie własny zapas wody, a nie zaskoczy Was jej brak. To wszystko na dzisiaj, do zobaczenia, cześć, pa!